Kiedy w 1923 roku ukonstytuowało się Żydowskie Towarzystwo Krzewienia Sztuk Pięknych, wśród jego założycieli byli tylko mężczyźni. Jednak najważniejszy cel towarzystwa, cytuję, krzewienie zamiłowania do sztuk pięknych wśród ludności żydowskiej w Polsce, bliski był także kobietom, zarówno artystkom, jak i miłośniczkom sztuki. Choć w początkowym okresie żadna z nich nie znalazła się w publicznym gronie działaczy. Nie znaczy to, że były one nieobecne. Dwie kobiety odnajdujemy we władzach towarzystwa. Członkinią zarządu była Tea Arciszewska, egeria salonów żydowskich w Warszawie, gwiazda scen idyszowych jako Miriam Izraels, współzałożycielka Teatru Miniatur Azazel. Znawczyni sztuki, pisywała także relacje z wystaw, między innymi do naszego przeglądu. Świat sztuki był jej bliski. Jej siostra Sara Lipska od 1904 roku studiowała w Warszawskiej Szkole Sztuk Pięknych, podobnie jak pierwszy mąż Tei, rzeźbiarz Ber Kratka. Sara i Tea, która używała imienia Tocia, Tocza, urodziły się w zamożnej rodzinie chasydzkiej w Mławie, dorastały w Warszawie. Ich domowym językiem był żydowski, który dla Tei pozostał językiem twórczej pracy w teatrze i literaturze. Arciszewska była właścicielką kolekcji sztuki współczesnej artystów żydowskich, w której obok prac siostry były obrazy Maurycego Mędrzyckiego, Józefa Zajdenbeutla, rzeźby Henryka Glittensteina i Bera Kratki. W kolejnych latach jej kolekcja powiększała się o pracę artystów młodszego pokolenia. W 1932 roku na wystawie Estetyka w życiu codziennym, to wystawa towarzystwa, pokazano metaloplastyki Ariego Mercera z jej zbiorów. Arciszewska była już wcześniej mecenatką młodego rzeźbiarza, niestrudzoną propagatorką jego twórczości, co potwierdza w sposób ironiczny i złośliwy Melech Rawicz. Nie będę tutaj tego cytować. W 1928 roku Tea zorganizowała wystawę Mercera we własnym mieszkaniu. Dzięki pieniądzom zebranym ze sprzedaży prac młody artysta mógł wyjechać do Paryża. Dopiero w ostatnim czasie Tea Arciszewska przypominana jest nie tylko jako młodociana skandalistka, jak przedstawia ją we wspomnieniach Jechiel Jeszaja Trunk, lecz jako wybitna indywidualność polsko-żydowskiej sceny kulturalnej. Kolejną, właściwie drugą kobietą w Członkinią zarządu Żydowskiego Towarzystwa Krzewienia Sztuk Pięknych była Bella Natansonowa, która wystawiała w towarzystwie od 1935 roku. Ale fakt, że była członkinią zarządu, zdecydował o tym, że swą pierwszą w Warszawie indywidualną wystawę w październiku 1937 roku pokazała w salonie Czesława Garbińskiego. We władzach drugiej organizacji powstałego w 1930 roku Stowarzyszenia Żydowskich Artystów Plastyków w Polsce odnajdujemy jedynie nazwisko Łucji Belcher-Szwajgerowej i to w komisji rewizyjnej. Niestety nie wiemy właściwie nic o ich działalności w tych oficjalnych gremiach. Kobiety były jednak obecne w Żydowskim Towarzystwie Krzewienia Sztuk Pięknych. Nasza wiedza na temat stowarzyszenia jest wciąż zbyt mała, by móc coś więcej opisać o udziale kobiet i w ogóle o działalności tego stowarzyszenia. Ta obecność była gdzieś w tle, na drugim planie. Kobiety nie rządziły, nie decydowały, ale pomagały i stały za albo obok swoich mężów, dopełniały ich oficjalną pozycją, działalnością w towarzystwie. Były to przede wszystkim działania komitetów pań prowadzone jeszcze w XIX-wiecznym stylu, jak w przypadku bali sztuki żydowskiej. W karnawale bawiła się cała Warszawa, żydowska też. Były to wydarzenia, na których nie chodziło tylko o piękne toalety, bukieciki i mówki, stylowy kostium, lecz o zdobycie środków na prowadzenie schroniska dla sierot, czy, cytuję, przytworzenia funduszów żydowskiej wystawie sztuki. Dla wielu żydowskich instytucji, zwłaszcza charytatywnych czy kulturalnych, było to często być albo nie być, bowiem dotacje gminne czy rzadziej miejskie nie pokrywały kosztów ich działalności. O patronat nad pierwszym balem sztuki żydowskiej, który odbył się w 1922 roku, poproszono wybitnych reprezentantów żydowskiej inteligencji, świata kultury oraz ich małżonki. Występowali jako gospodarze i gospodynie owych bali. Tę tradycję kontynuowano i te same nazwiska znajdujemy właściwie rok po roku w kolejnych relacjach. Można więc przypuszczać, że chodziło nie tylko o udział w towarzyskiej fecie, lecz trwałe wsparcie działalności towarzystwa. Bale były wydarzeniami elitarnymi. Łatwo je więc lekceważyć i spychać do kącika towarzysko-filantropijnego. Ale dostarczały nie tylko rozrywki. Tworzyły środowisko, pozwalały zebrać fundusze na najważniejsze zadania towarzystwa, organizację wystaw i popularyzację sztuki.
Ale pomocy potrzebowały nie tylko instytucje, ale i twórcy. Przykładem takich wielostronnych poczynań była aktywność Diany Eigerowej, członkini towarzystwa, kontynuatorki kolekcjonerskiej pasji swoich rodziców, Teresy i Markusa Silberstein. Pośród jej działalności chciałam przypomnieć tylko jedno. Eigerowa ufundowała stypendium imienia Samuela Hirschenberga dla studentów Żydów w Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych. Było ono przyznawane w latach 1929-39. Dzięki niemu wielu studentów, byli to tylko chłopcy, żadna dziewczyna nie aplikowała, przynajmniej tak wynika z archiwum, o to stypendium, wyruszyło w artystyczne podróże, przede wszystkim do Francji i Włoch. Diana Eigerowa posiadała też kolekcję sztuki. Nie wiemy niestety, jakie dzieła znajdowały się w jej zbiorach. Śladem mogą być darowizny dla instytucji żydowskich. I tak w 1936 roku ofiarowała rzeźbę Henryka Glittensteina, portret kobiety, Muzeum Sztuki w Tel Awiwie, otwartemu 4 lata wcześniej. W tym samym roku Głównej Bibliotece Judaistycznej podarowała rzeźbę proroka Glittensteina, obraz Chłopiec braci Zajdenbeutlów oraz statut kaliski Artura Szyka. Fakt donacji dla nowej instytucji artystycznej w Eretz Izrael świadczy o jej zaangażowaniu w życie żydowskie nie tylko w Polsce, ale i w przyszłym państwie żydowskim. Dla rozwoju i umocnienia żydowskiego życia artystycznego w stolicy kluczowe znaczenie miała prasa. Bez naszego przeglądu trudno wyobrazić sobie przetrwanie i rozwój towarzystwa. Równie ważną rolę sztuki piękne odgrywały w tygodniku dla kobiet Ewa, wydawanym przez Izę Wagmanową i Paulinę Apenszlakową. No, związki z naszym przeglądem są bliskie oczywiście. Ewa była wydawana tylko przez 5 lat, ale nie ustępowała dziennikowi w popularyzacji sztuk pięknych. O wystawach tam pisywała między innymi właśnie Apenszlakowa. I w dużo szerszym zakresie prezentowała oryginalną twórczość kobiet, zarówno tych działających w Polsce, jak i za granicą, przede wszystkim w Paryżu, gdzie współpracowniczką Ewy była Eugenia Markowa. Starania grona redakcyjnego, by zmienić obraz kobiety żydowskiej tej, którą chcemy malować, w tę, dla której najważniejsza jest jej oryginalna twórczość, ocenić należy jako udane. Podsumowując część poświęconą miłośniczkom sztuki, trudno uniknąć gorzkiej refleksji. Kiedy przegląda się listy członków rozmaitych stowarzyszeń i instytucji żydowskich w międzywojennej Warszawie, uderza, jak wiele nazwisk powtarza się w tych gremiach, jak niewielka była grupa aktywnie włączająca się w działalność tych organizacji.
Możemy także przypuszczać, że właśnie ta grupa, która w dużej mierze była już spolonizowana, mieszczańska, inteligencka, dominowała wśród wystawowej publiczności. Możemy też przypuszczać, że dużą część tej publiczności stanowiły kobiety. Przewrotne potwierdzenie tego faktu znajdujemy w mało pochlebnym reportażu Efraima Kaganowskiego. Cytuję. Niech już będzie w obcym mieszkaniu, byleby tylko wystawa się odbyła, bo malarstwo to rzeczywiście rzecz godna szacunku. A ponieważ jest to rzecz szlachetna, znajduje się w rękach szlachetnych ludzi, którzy na tak zwanych wernisażach, czyli premierach, mówią po polsku, takich, których nie spotka się w innych publicznych miejscach żydowskich. Porządni mężczyźni i porządne damy. Kłaniają się, pochylają, całują ręce. Przychodzą uznani działacze społeczni, literaci, dziennikarze, przybywają lekarze, adwokaci, inżynierowe, choć częściej doktorowe, inżynierowe i mecenasowe. Pokazuje się trochę karakułów, fok, brajsztwańców. I kilku naszych malarzy ma możliwość przekonania się, że nie są tacy ubodzy, jak im się wydaje. Widzą, że naród dba o nich i o nich pamięta. Koniec cytatu. Jak się okazuje, także wystawy sztuki żydowskiej były polem walki z asymilacją i plutokracją, miejscem walki o kształt żydowskiej kultury w Polsce. W przeciwieństwie do Krakowa w wystawach obydwu stowarzyszeń brał udział bardzo wiele artystek. Ale kiedy analizujemy udział kobiet w wystawach przede wszystkim Żydowskiego Towarzystwa Krzewienia Sztuk Pięknych, okazuje się, że chociaż w dorocznych salonach brało udział naprawdę dużo kobiet, to tylko 7 artystek miało możliwość zaprezentowania się swojej twórczości na indywidualnych wystawach. Stowarzyszenie programowo nie organizowało wystaw indywidualnych, tylko zbiorowe. Spośród nich aż 4 opromieniała sława Paryża. Były to Alicja Hocherman, Zofia Bornstein, Pola Lindenfeld i Estera Karp. Jedna, Irena Reingewirtz, wystawiała wspólnie z mężem Natanem. Dwie, Regina Mundlak i Stanisława Centner-Szperowa, karierę rozpoczęły jeszcze przed pierwszą wojną i brały udział w wystawach żydowskich w Warszawie od 1913 roku. Ja gdzieś indziej pisałam już o Mundlak i Centner-Szperowej, więc przejdę do młodszych artystek.
Na wystawie Alicji Hocherman znalazły się prace, które przyniosły jej uznanie w Paryżu. Obok kompozycji mechanofakturowych inspirowanych ideami Henryka Berlewiego, choć on sam uznał to za nieporozumienie, były to portrety i martwe natury, w których awangardowe inspiracje malarka łączyła z dekoracyjnie traktowaną linią i barwną plamą. Ekspozycja zaprezentowała najmodniejsze i najnowsze trendy paryskie. Równie ciekawy był program odczytów i spotkań, a artystka z pasją włączyła się w propagowanie wystawy. Sonia Bornstein miała w Żydowskim Towarzystwie Krzewienia Sztuk Pięknych dwie wystawy. Pierwsza odbyła się jesienią 1927 roku, kolejna miała miejsce w 1934 roku. Ekspozycja przyjęta została z uznaniem. Cytuję. Całość zapowiada mocny i śmiały talent. Wyczuwa się powiew silnej woli i świeżość temperamentu artystycznego, który tworzy z radością, zapałem i miłością do sztuki. Kończył swą entuzjastyczną w tonie recenzję Jerzy Centnerszwer. Felix Frydman w Literarische Blätter dodawał: wystawa, cytuję, wystawa wywiera bardzo dobre wrażenie, jest poważnym osiągnięciem. Niosła świeżość w przestarzałą i szablonową warszawską sztukę. W połowie lat 20. to te dwie artystki jako pierwsze wprowadzały na salony towarzystwa najnowszą sztukę paryską. W jej oryginalnym, kobiecym, jak często określano zwłaszcza twórczość Hocherman, wydaniu. Obok wystawy Estery Karp oraz wystaw Zygmunta Menkesa i Alfreda Aberdama były to najważniejsze w towarzystwie pokazy aktualnej sztuki kręgu École de Paris. Wystawy sztuki stosowanej w towarzystwie zdominował małżeński duet Ireny i Natana, Reingewirców, orędowników modernizmu, minimalizmu i prostoty oraz śmiałego użycia czystego koloru. Na ich dwóch wystawach w 1926 roku i kolejnej na przełomie roku 1930-31, zresztą wspólnie z Centerszwerową, małżonkowie pokazywali m.in. gobeliny, kilimy, meble, drzeworyty i druki. Ale czytając recenzję z wystaw żydowskich w Warszawie, nie trudno zauważyć, że idea sztuki żydowskiej powraca często jako czynnik wyróżniający sztukę rozważaną w kontekście nacjonalistycznym. Tak pisano o wystawach twórców kręgu żydowskiej awangardy Adlera, Berlewiego, Braunera, Barczyńskiego czy Szwarca. Odmiennie widziała swą sztukę inna artystka z tego grona, Pola Lindenfeld, znana pod pseudonimem Polin.
Była jedyną artystką z kręgu Jung Jidisz, która miała własną wystawę w towarzystwie. Wszyscy inni się doczekali tych wystaw. Jak jednak wskazuje recepcja jej twórczości w Polsce, nie do końca udało się jej zaistnieć w tutejszych kręgach artystycznych. Wystawa w Warszawie odbywała się równolegle z pokazem dzieł lubelsko-perskiego malarza Symchy Trachtera. I to przede wszystkim jego twórczość przyciągnęła uwagę krytyki. Rzeźby Lindenfeld, archaizujące, stylizowane, monumentalne akty kobiece i głowy odbiegały od obiegowego rozumienia sztuki żydowskiej. Dla swej twórczości rzeźbiarka szukała źródeł poza artystyczną tradycją żydowską. Przykład wystawy Lindenfeld, która przeszła prawie bez echa, jak i nieobecność na wystawach w Warszawie innych artystek z kręgu Jung Jidisz, wskazuje, że ich drugorzędna pozycja w grupie, Braunerówna była tam redaktorką almanachu, a na jego łamach ukazały się jedynie prace Lindenfeld, przenosiła się na marginalizację ich dojrzałej twórczości. W świecie sztuki, także żydowskiej, kobiety musiały walczyć o przestrzeń dla swojej twórczości. Ida Brauner wystawiała w Warszawie w grudniu 1929 roku, lecz nie w żydowskim towarzystwie, a w cieszącym się renomą salonie Czesława Garlińskiego. Być może dlatego artystka wybrała to miejsce na swą pierwszą indywidualną wystawę. Możliwe jest po prostu, że nie udało jej się zorganizować wystawy w salonach towarzystwa. Po swojej wystawie Braunerówna pokazała niektóre z prac z salonu Garlińskiego w salonie dorocznym towarzystwa. Należy żałować, że prawie żadne z jej dzieł nie przetrwało nawet w fotografii. Od początku lat 30. coraz więcej młodych kobiet brało udział w wystawach obydwu stowarzyszeń. Była to wszystkim grupy studentek i absolwentek uczelni artystycznych. Między innymi Resia Einsteinówna, Gela Sekstein, Natalia Landau, Ludka Pinkusewicz, Rachela Konówna, Antonina Richterówna, którą przed chwilą Państwo widzieli, Eugenia Rostan, Rachela Suckewerówna, Stella Maria Mirels, Royza Silbermintz i naprawdę było ich więcej. Żadna z nich nie miała jednak w salonach towarzystwa wystawy indywidualnej. By zaistnieć, musiały brać sprawy w swoje ręce i samodzielnie organizować pokazy, jak zrobiła to kiedyś Ida Brauner.
W 1937 Ludka Pinkusewicz urządziła wystawę w Galerii Związku Zawodowego Polskich Artystów Plastyków. Od razu szerzej pisano o jej twórczości. Podobnie było w przypadku lubelskiej artysty Miry Zylowej, to pseudonim Miry Zilberszlagowej. Gdyby Zylowa, która wystawiała w towarzystwie od roku 1931, nie zorganizowała zimą 1936 roku wystawy w stolicy, a wstępu do katalogu nie napisał Tytus Czyżewski, to dziś niewiele wiedzielibyśmy o tej interesującej artystce. Dopiero po tym pokazie Mieczysław Sterling powitał, cytuję, nowy talent kobiecy. Niestety, interesujące obrazy Zylowej, podobnie jak prace wszystkich wymienionych wyżej artystek, z wyjątkiem Geli Seckstein, znamy jedynie z nielicznych czarno-białych fotografii w prasie czy w katalogach wystaw. Większość z nich została zamordowana w czasie II wojny światowej, ich śmierć w zagładzie była też zniszczeniem ich dorobku. Podsumowując, jeszcze mam parę minut, mam nadzieję, ze dwie. Udział kobiet, artystek i miłośniczek w żydowskim życiu artystycznym w Warszawie trudno uznać za znaczący, zwłaszcza w przypadku miłośniczek. W towarzystwie zadania kobiet ograniczały się do działań społecznych, organizacyjnych o charytatywnym charakterze. Ich realny wpływ na kierunki rozwoju towarzystwa, decyzje o programie wystaw był minimalny. Niewiele bardziej widzialne były artystki. Tak jak mówiłam, mimo rosnącej liczby kobiet, tylko 7 artystek miało wystawy. I nie wiemy zresztą, dlaczego one zostały wybrane. W tym samym czasie ponad 80 artystów zaprezentowało swą twórczość na indywidualnych wystawach w Żydowskim Towarzystwie Krzewienia Sztuk Pięknych. Ale być może ta niewielka obecność kobiet wynikała nie tylko z polityki towarzystwa. Wiele artystek prawie nigdy nie wystawiało na żydowskich wystawach. To parę przykładów. Julia Ringel-Kajlowa debiutowała na wystawie zbiorowej Żydowskiego Towarzystwa, ale był to także pierwszy i ostatni raz, kiedy zaprezentowała się w Żydowskim Salonie Sztuki. Franciszka Temerson, córka Jakuba Weinlesa, jako piętnastolatka wystawiła na czwartej żydowskiej wystawie sztuki. Później nie brała udziału w wystawach towarzystwa. Malarki, koleżanki z Warszawskiej Akademii, Elżbieta Hirschberżanka, Gizela Hufnaglówna i Mary Litauer, które stworzyły jedyną w dwudziestoleciu kobiecą grupę artystyczną Kolor, nigdy nie brały udziału w żydowskim życiu artystycznym. Co o tym decydowało? No, nie znamy odpowiedzi na to pytanie, możemy jednak zastanowić się nad powodami tych decyzji.
Łatwiej było oczywiście debiutować i wystawić swe prace w wystawach zbiorowych towarzystwa. Były to więc względy pragmatyczne, były bardzo istotne. Ale dlaczego rezygnowały? Trudno powiedzieć. W przypadku pochodzących z rodzin zasymilowanych Ringelkajlowej i malarek z grupy Kolor, mocno akcentowana nacjonalistyczna orientacja towarzystwa mogła być zbytnim ograniczeniem ich życiowych i artystycznych wyborów. Natomiast dla Themerson linia programowa towarzystwa była zbyt zachowawcza, zamknięta na awangardowe poszukiwania, które interesowały ją w latach 30. To okruchy informacji o kobietach w żydowskim życiu artystycznym międzywojennej Warszawy. Potwierdzają fakt zauważalny w innych dziedzinach, że utrwalony od wieków w judaizmie system patriarchalny wciąż wpływał na to, że kobiety nie były traktowane jako równorzędne partnerki w żydowskim życiu artystycznym. Zresztą podobnie było w życiu generalnym, polskim, gdzie zwłaszcza w sferze oficjalnej po prostu dominowali mężczyźni. Mam taką nadzieję, że to jest, że ten artykuł później i pokazanie twórczości tych naprawdę ciekawych artystek jest takim uporządkowaniem faktów, ale będzie punktem wyjścia dla kolejnych analiz i pozwoli na rozpoczęcie nowych wątków badawczych w tym pierwszym etapie, jak na przykład manifestowanie się płci w twórczości artystek Żydówek i twórczości na przykład Poli Lindenfeld. Dziękuję.